Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki mega pojedynek limitek. Wybrałem tutaj 8 zawodników z 8 różnych klubów. Na początku mamy Di Maria z Paris Saint-Germain, Ronaldo, Juventus, Sterling, Manchester City, Miller, Bayern, Milik, Napoli, Sancho, Borussia, Modric z Realu i oczywiście z Barcelony Messi. Zawodnik, który wpadnie na karcie, 2 punkciki, pozostałe karty zespołu za 1 punkt. Mam tutaj 15 saszetek. Mam nadzieję, że będzie ciekawie, tak więc zaczynamy, moi kochani. Zobaczymy, który klub zwycięży dzisiejszy pojedynek i przy okazji zawodnik tego klubu. No i zaczynamy od Atletico, ale Atletico nie ma tutaj z nami, więc lecimy dalej. Schalke, jest Barcelona, czyli pierwszy punkt dla Messiego, Atletico, Porto i jeszcze raz Atletico. Czyli saszetka z 3 kartami dla Atletico. Ja jeszcze szukam 3 kart do zakończenia całej kolekcji. 2 karty Winterstar i jedna rarka. No i właśnie trafiam, moi drodzy, pierwszy brak. Bernardo Silva brakował mi jeszcze, do tego Lewandowski, Winterstar i rarka Mbappé, czyli już tylko 2 karty brakują. Wracamy tutaj do pojedynku. Mamy punkcik dla Sterlinga. No i sprawdzamy pozostałe karty. Jest dla Milika Napoli i jest dla Modricza tutaj Courtois na bazówce. Więc ładnie się zaczyna dla mnie. Barcelona, Jordi Alba, tutaj mamy Ramosa i sprawdzamy pozostałe karty. Schalke, znowu Real, czyli w tym momencie Real już jest na prowadzeniu, 3 karty. I pierwsza karta dla Di Marii, mamy bazówkę Diaby. Przesunę to tutaj w dół. Schalke nie gra roli tutaj, jest Paris Saint-Germain, Thiago Silva. Dla Ronaldo jest Sandro, dla Millera Renato Sanches i pozostaje już tylko Borussia Dortmund bez karty, ale to pewnie zaraz się zmieni.
Znowu mamy dla Messiego i znowu Real i Barcelona na prowadzeniu. Teraz już samodzielnie Barcelona prowadzi. Artur na bazówce wpadł. Dla Cristiano Ronaldo na razie tylko Aleksandro punktuje. No i tutaj nie ma nic, co nas by interesowało. Przechodzimy dalej. PSV i znowu mamy Artura. 5 kart już jest. No i znowu Aleksandro. No patrzcie. 3 karty tego samego zawodnika. Vidal. No i mamy pierwszą kartę dla Borussii. I patrzcie, jest Robert Lewandowski. No pięknie. Już tylko jedna karta brakuje. Rarka, Mbappé i jest komplecik. Jest druga karta dla Sancho. Kolejna saszetka. Dla Realu Modric, przepraszam, Kroos. Tutaj mamy Mendy, druga karta. I to tyle. Pozostało nam w sumie 6, nie, 7 saszetek. Więc jeszcze się dużo może zmienić. Ale jak na razie Barcelona prowadzi. Znowu mamy kartę Suareza. Ponownie Thiago Silva tutaj. Mahrez i Verdi. Inter, PSV, jest Real, Dani Ceballos, Napoli, Maksimowicz i tutaj Kerher. Jest Alaba, tutaj Spartak, Juventus Bonucci, Gorecka, tutaj mamy Diallo i Atletico. Ponownie Atletico, Hakimi i tutaj mamy Ospinę. 3 saszetki. Tutaj się wszystko wyrównuje, ale to Barcelona jest na czele. Zobaczymy, czy coś się jeszcze zmieni. Mamy Albiola, piąta karta, Laporte i znowu Ruiz i tutaj Courtois.
Roman Bürki. Tutaj mamy Piqué dla Barcelony. Hakimi. No i ostatnia saszetka. Raczej dużo się tutaj nie zmieni i to Barcelona wygra ten pojedynek. Porto. Real. Tutaj jest Bayern i ponownie Real Courtois. Sprawdzimy, ile ma Barcelona kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 kart. 8 kart dla Barcelony. Real. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. Czyli Real dogonił w ostatnim momencie Barcelonę. Tutaj mamy 6. Tutaj mamy 6. 5, 4, 4, 4. Czyli mamy zwycięzców dwóch. Real i Barcelona. Razem ex aequo na pierwszym miejscu. Na drugim Borussia i Napoli po 6 kart. Na trzecim Bayern 5 kart. Ja się oczywiście cieszę na dwa moje braki. Winterstar, Bernardo Silva i Robert Lewandowski. I w tym momencie brakuje mi już tylko jedna karta, rarka Kyliana Mbappé i jest komplecik. Tak więc, moi drodzy, mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Łapki w górę, jeżeli tak. Zapraszam na kolejne odcinki. Żegnam się z Wami. Trzymajcie się i cześć!